Została zamordowana podczas świąt. Oglądaj do końca. Moi rodzice nie rozpieszczali jej zbytnio. Dali jej robuxy, jakieś sto dolarów w jakiejś grze. Była bardzo szczęśliwa i trzymała pieniądze do Wigilii. Zawsze zapraszamy rodzinę i znajomych moich rodziców na Wigilię. Na kolacji i przyjęcie. Ja i Julię zostawaliśmy w naszych pokojach i po prostu oglądaliśmy filmy i graliśmy w gry wideo. Po co w ogóle mielibyśmy chcieć spędzać czas z rodziną i ich znajomymi? W Wigilię o osiemnastej wszyscy przyszli ubrani w najlepsze świąteczne stroje. Kobiety w błyszczących, czerwonych i zielonych sukniach, a mężczyźni w czarno-białych smokingach. Kiedy Julie i ja byliśmy w moich pokojach i graliśmy w Robloxa, usłyszeliśmy wszystkie te pogawędki, śmiech i brzęk eleganckich kieliszków do wina. Wszystko wydawało się typowe, dopóki nie usłyszeliśmy głośnego krzyku jednego z dzieci, jednego z gości. Brzmiał jak krzyk żywcem wyjęty z filmu Slasher. Julie i ja podskoczyliśmy.